Hyperroll, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Teamfight Tactics. No i witam was, bohatera o wysokim koszcie. Ej, jeden RNG bohater, to brzmi nawet spoko. Witam was, kolejne TFT, tym razem nie nagrywane w jakimś wieczorem dziwnym, także może nie będę ściszył swojego głosu i mówił w taki sposób. Ponieważ potem naprawdę tragicznie to wychodzi, jak to ja to widzę na montażu i się łapię za głowę, jak to nagranie wyszło. Aczkolwiek mówię, podczas TFT czasem ciężko mi jest zachować równy... Aha. Jest mi ciężko zachować równy poziom głosu, jaki mam mieć, no i czasem to tak wychodzi, że no niestety ten głos gdzieś leci w dół. Wczoraj dałem nawalaczy, nawalacze zagwarantowali mi szóste miejsce na prawie piąte. Kto widział odcinek, ten wie. Miniaturka i tytuł są cudowne, TF Kuku strzelam sobie z łuku, to był geniusz po prostu. No i myślę, że... O! Guniso na start, dobrze. Czyli widzę, że przedwiecznych chcę budować. Skoro na start już Aszka tak wchodzi i żebym teraz się nie wywalił głupio, to kto będzie przedwiecznym? Naila, Syndra, Filip Heiser, Mordekaiser. Przedwieczni. O, koniec rolek. Galio, Galio jest kim? Portalem, magiem. To jest tutaj tankowaci i zmiennokształtni są tankowaci i jajc jest zmiennokształtny. To ciekawe. Także będę chciał jajca. Nie wiem w ogóle, co za efekt mi się wylosował, RNG kliknąłem, także... A to ja to chciałem? Nie. Po prostu się wylosowało. A to zaraz sprzedam. Łowcy. Łowca. Łowca nie. Łowców nie widzę sensu. Moc nieskończoności. Umiejętność twojej drużyny mogą trafić krytycznie. O! Ezo chyba.
Nikt nie ucieknie przed moim łukiem.
Okej. O, zmiennokształtny. Przedwiecznych jeszcze nie mam. Nawalaczom dzisiaj podziękujemy. O, jajc jest. Okej, mamy jajca. Pająk na drugim. Zmiennokształtny, zmiennokształtny.
Nikt nie ucieknie przed moim łukiem.
No i masz, babo, placek. No nie, nawet jak przegram, to będę miał za mało. No i po co ta rolka była? No niepotrzebna, no błąd, po prostu czysty. Czysty błąd. Ej, Shyvana erkuje. What? Ej, fajne. HP AP. Oj no. Tylko czemu moja Aszka już przegrała? Czemu masz przedmioty światła? Ej. To nie było miłe.
Nadciąga smok.
Przedwieczny by się przydał. Nie mam po co tego używać. Druid, o ty, druid. To niezły druid. No dobra. Szkoda, że na jedną rundę tylko. To się nie przyda. No co ty masz? Aha! Co? Czemu on miał do tego? Mhm. No to się mi widzę, że słabo wylosowało, aczkolwiek wygrałem. O Jezu, jaki pająk. A, pająk. APHP, APHP. APHP. Okej, jestem. 1-1. APHP, AP.
APHP, co? Oj, ja chcę chyba, co? Może nie Morello. Oj, APHP Swain. Swain jest dobry w lidze zwykłej. Jeśli chodzi o jego niepowstrzymanie, kiedy ktoś potrafi wykorzystać wszystkie skillki odpowiednio, to ciekawe, czy w TFT też będzie takim kozakiem. No pewnie tak, pewnie tak. No i dobra, lecimy. Walka z I albo L. Nie wiem. Z czcionką riotowską to ciężko odgadnąć, co będzie czym. Nie widziałem w ogóle żadnego przedwiecznego następnego, a to byłaby Nyla. Nyla Syndra. Albo nie widziałem, albo co najgorsze mogłem skipnąć, nie? To by było paskudne. A i Shyvana wytankowała wystarczająco, chyba tak. Drugi win i Shyvana z największymi obrażeniami. Shyvana z największymi obrażeniami. Wow. 30 pingu aż. Nie wiem dlaczego. Aż 30 pingu, no wiecie jak to jest. Ja sobie mogę mówić aż 30. O, jest Syndra. Kolejna AP. Ta AD Ashka to będzie naprawdę jedną z niewielu. Zmiennokształtny jajc. I tych tankowatych zmiennokształtnych widzę, że będą miał sporo, a przedwiecznych? Ile oni zyskują? Spocznny golem. Moja drużyna utraci 20 zdrowia, obudzi podziwię swoją... Aha! Ej, to fajne w sumie. Crit i... No nieinteresujące te rzeczy są aż tak. Nie powiem. To na pewno nie chcę. No nie, no nie, no nie. Losowy emblem. Free kukła. Portalu? Przepraszam, co? Dobra, lecę w tango. Wróżka. O, hełm. Ej, hełm spoko. Na Swainika akurat. Jajców chyba więcej nie? Nyla! Jest i ona. Nami jest, o kurde. To nieźle z nami zrobili. O i ta kompozycja, którą tu mam, widzę, że się broni. Widzę, że ta kompozycja się broni. Ej, to dobrze. Zobaczymy, czy się obroni w dalszych etapach, bo wiecie, to można pójść na górę, a potem im wyżej będę, tym efekt, tym lepszy spadek będzie, nie? Dobrze, więcej zmiennokształtnych, wtedy tankowatość widzę na priorytet tu będzie. Jajc jest daleko, chociaż ile jajc ma pól? Dobra, to niech będzie tutaj jajc. Jakieś rolki. Uuu, Synderka wchodzi. Następna walka. Czy coś to dało? Nie wiem.
Te bufy to jest zamieszanie trochę zbędne. No ale cóż, taki set się trafił. A set, ciekawe. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Aszka, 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 jeszcze możesz, jeszcze możesz, jeszcze możesz. Co tak dużo to bije Tristana? Na jedynce? Korona Królowej Wróżek. No ta frontline na razie inwestuje. Filip Heiser, Mordekaiser. Niech będzie, bo AP i tak już mam wystarczająco. Choć Mordekaiser będzie AP też, nie? Taki przypał. Wróżka. Ej, Mordekaiser wróżka. To jest wróżką w ogóle. Kalista, Rakan. No nie, no nie, to wróżka to nie pasuje tutaj.
Jestem łukiem!
Aszka, nie drzyj się. O, jajca awansował. O lol. Jak tam wróżka Mordekaiser przytankował? Chyba tak. Ej, dobrze teraz idzie ten Swaynik tutaj. Daje radę. Okej, no i cyk. Trzymam się tak mniej więcej na środku? Tak mniej więcej na środku się bym trzymał. Elise jestem w stanie zrobić na trójkę? Mi się wydaje, że nie, że to już przesada będzie. A Syndra? Szybciej. Co mi to da? 30 i... Uuu. Ej. Czy to jest głupie? Tak. Czy chcę tak grać na razie? Jak najbardziej? Kuwacz Rabadon mi się tutaj wyklarował. Manazane? Czym jest Madazane? To jest to najlepsze widzę. Ojojoj. Minimalna zwyciężenie o 1, powielacz. Jak rolne to co? Uuu, damage w czasie. Czy może rozmiar?
Skąd ten stres?
Nie, czemu to zabrało mi? Ale nie tak chciałem. Oj, w mordę, dobra, to runda pusta. Zdobywasz jedną sztukę złota, o ty. Gold za darmo, spoko, ale przez to, że... Aj, no patrzcie, rozwalone mam, bo... Za długo myślał. Człowiek. Au. Dobra, ta walka była spisana na porażkę. Spadłem ze środka. Dobrze, po pierwsze to... Aszka, ty nie. Liska nie. I to wszystko? Uuu, Nasus. Za Eliskę chyba, co? Eliska taka... Raczej taka nie, taka nie.
Dobra, teraz mam dobrze rozstawione wszystko. <laughs> Są wróżki. Oj, ale on mnie rozwala. Aszką? I nawalaczami? Grałem wczoraj, nie wychodziło. Halo? Halo, co jest? Wiem, jak ja tym grałem, to mi nie wychodziło. Nawalaczów to trzeba... Trzech, no właśnie. Nawalacz Kamil, wow. Przedwieczna nami.
Tej magii nie sposób zdusić.
Rakan może?
Jestem tylko tak dziki jak magia.
Mogę jeszcze przekuć Mordekaisera w sumie. Jeszcze mogę, no. Okej, następna walka. Uuu. Ciekawe. Weź mi z tym Xerathem na razie. Dobra. Coś chciałem zrobić. Tylko nie wiem co. W sumie dostał Briar. A, przekuwacza chciałem użyć na Mordekaisera, dobra. To się użyje. Za jakiś czas. Okej, gram na gościa, który może odpaść, jeżeli wygram. No i chyba niestety do widzenia panu. Robię. W ogóle wyszedł już, widział, że przegra. Już wyszedł. Minus 103 HP, ej, to ciekawe. A pierwsza czwórka dzisiaj, także nie jest źle. Aszka dostaje buffa. Tak tymczasowo. Miodomancji. Wy jesteście chorzy, Riot. Riot, wy jesteście chorzy. Co robi Milio? Coś robi. Niech robi. Ja nie mogę. Dobra. Briar.
Od mojego posiłku!
A Syndry nie zrobię, bo nie wleciały. Milio. Lecę tak. Trochę do dupki wyszło. Briar jest przedwieczna i zmiennokształtna. Ej. To jest fajne. Oj, wygram to, wygram to, wygram to. Emilio? No nie! No znowu Zilean mi zrobił to samo, co wczoraj. Zilean jest tak broken, mam wrażenie.
Siła jest najlepszym.
Mam takie wrażenie dziwne, nie wiem z czego wynikające. Briar może wejść za jajca. Użyj tego, że na Briar. Zamiast za jeden punkt zdrowia gracza. Ej, to jest bezpodstawnie z ten. Znaczy to jest dobre po prostu. Ponieważ i tak jakbym przegrał, to przegrywam na stałe, nie? A tak to wiecie. Coś zyskałem. Przekuwać i usuwać. Weź mi to przekuj, kurde. Weź mi to przekuj, gościu. Wiedźmy. Ostrze nocy. Bo ja jesteś wiedźmą. Runan, o w mordę, o w mordę. Hextech na tego.
Briar. Dobrze, jeżeli teraz przegram, to znaczy, że za wolno działałem po prostu, nie? Bo mam, kurde, no nie, mam 7 przedwiecznych. No jak przegram, to za wolno działałem po prostu, nie? Ej, co chłop gra? Chłop jest jakiś broken. Ja tu widzę. Dobra, nie, na chłopa to nie miałem szans. No, miałem 60 golda. Czwarte miejsce za wolne działania. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu z TFT. Mam nadzieję, że dzisiaj nie mówiłem za wolno i pod nosem. Jeżeli tak robiłem, to przepraszam, ale to TFT nie umiem inaczej. Dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz i widzimy się już w następnym filmie dnia jutrzejszego, w dniu jutrzejszym. Na razie, hej pa! Cześć!